Siema ludziska, tutaj adik12349 i witam was po miesięcznej przerwie w Zagrajmy w Harry Potter i więzień Azkabanu. Dziś wykonamy mój ulubiony test, więc bez względnego pitolenia zaczynajmy. Od razu uprzedzam, że mogą być pewne, no nie wiem, trudności w rzucaniu zaklęć, ponieważ mam jakby zepsutą myszkę, która nie do końca reaguje na moje polecenia. Więc z góry przepraszam, gdyby coś było nie tak. Ale jak na razie nie ma aż takiego problemu. Cóż, FPS-y też są w normie. No, dlaczego ty tego nie chcesz przegryźć, co? Aha, gryziesz. Świetnie. Przegryźliśmy wszystko. Dobra. Więc tak, miesięczna przerwa. No, powrócę do tego Harry'ego Pottera. Być może zakończę ten let's play w ogóle w tym tygodniu. Znaczy, właściwie to teraz zostały nam egzaminy i zadania potrzebne na, dajmy na to 90%, ponieważ no ja nie będę ukończał gry na 100%, po prostu nie chce mi się zbierać wszystkich kart. No ja nigdy nie byłem raczej zbieraczem takich bonusów w grach, po prostu chciałem zakończyć grę w miarę dobrze. Ale no cóż, zrobię chyba jeden odcinek, w którym wam pokażę wszystkie karty, jakie zdobyliśmy. No oczywiście mi się będzie wtedy nudzić, bo ja już to wszystko strzałem, no ale czego się nie robi dla widzów. Właściwie nie pamiętam w ogóle tego egzaminu, wiem tylko, że go lubiałem. Okej. Chyba zakończył swoje zadanie, czego zresztą nie jestem pewien. Ops, chyba nie zrobił tego, co zrobić powinien. A, czy da się tu przeskoczyć? Moment. A, nie da się, czekajcie. Zakończyć zadanie. Ej, jak się kończy zadanie? Spacją? Enterem? Escape'em? Nie. Czymś się tu kończyło zadanie. Ach, ta moja skleroza. Ups, ja naprawdę nie wiem czym. Tak to jest, jak się robi miesięczną przerwę od gry. <laughs> O, 30 FPS-ów. Nice. Moment. Unos momentos. Wiem, że to źle mówię. Więc sorry. <laughs> No żeż. Będziemy wszystko kopać. Też jest płyta z Pongifus. Zrobiłem duży błąd, że na początku takowej płyty nie odkopałem. To jest mój pierwszy let's play. No właściwie teraz to mam 3 let's playe trwające. Z Freedom Force mam parę odcinków na innym koncie. Okej, nareszcie. Ale będę wrzucał je też na Adiku. Aczkolwiek nie wiem, kiedy nagram następny. No bo ostatnio może nie brak czasu, ale... No, chociaż właściwie to brak czasu, bo 3 zagrajmy. Właściwie, no może dziś, jutro wrzucę zagrajmy z Kangurka KO dwójki, które prowadzę wraz z Depiterem. Jak oczywiście wiecie. Dlatego taka prośba moja, żebyście go tam subskrybowali. No bo on podobno będzie robił swoje zagrajmy niedługo, bo to jest takie wspólne zagrajmy. No dość fajnie je tam prowadzimy chyba. Nie mi to oceniać. No więc tam chyba, o ile nie zapomnę, to podam link do jego kanału. Cóż, chciałem kilku zagrajmerów polecić, jednak nie jestem pewny co do ich nazwy. Dlatego ich polecę w następnym odcinku, który również dziś nagram. Niestety wpadłem w taki trans. Ciągle muszę coś nagrywać. No jakoś dzisiaj jest dużo czasu. Chociaż chciałbym się z tym uwinąć i... Ojej. Aż się zbagowała gra. Więc dobrze. Okej, mamy, jak widzicie, pierwszą tarczę. No, oczywiście zapis gry, nasz ukochany. Na szczęście mi YouTube'a zdjęło, cóż, ten limit na 15 minut. No może się nie będę tym aż tak dzisiaj przejmował, ale... No ale chyba zrobię jedno cięcie. Tu chodzi o to, żeby wszystkich ich tam włożyć. Kurde. Mi w tym przeszkadza ta moja nieszczęsna myszka. Właśnie tu. No może teraz. Jehu! Aha, to mi wypadło. No może nie aż taka nieszczęsna ta myszka, ale po prostu <clears throat> powiedzmy to już dużo używana w różnych grach. Czy to jest to miejsce? O tak, to jest to miejsce. No więc ja sobie zapiszę grę. Teraz znowu będziemy latać naszym ukochanym smoczkiem.
Więc czekajcie. Gdzie to było? No serio nie pamiętam. Co tu trzeba było zrobić? Że tu coś trzeba było? Nie. Aha, tutaj tak. Ale nie. Co jest? What the Nieważne. Okej, więc nie wiem, co tu zrobić. Ale chociaż kiedyś to już. Aha. Aha, a nie, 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 nie. A może tak, a może wiem, a może nie. Szlak. Ej, no co tu trzeba? Aha, już chyba wiem. Co jest? What? Może tu trzeba we wszystko uderzyć? Już. No, żeż. Chyba tutaj zrobię cięcie, żeby to obczaić. Naprawdę nie pamiętam. O, może to trzeba uderzyć. A, już pamiętam. Chyba. Dobra, 25 FPS-ów, które zaraz pewnie spadną. Stając to moje szczęście. A. Znaczy, tu musi się chyba taka strzałka pojawić. Oczywiście jej nie ma. Może jak się odwrócę, to się pojawi. No pojawrzę się. A, już wiem! Kurczę, tak to jest, jak się nie gra dużo w gry. Teraz tu. A, masz. No tak, tutaj trzeba na to stanąć. Kurde, że też o tym zapomniałem. A tutaj pierwszy raz jak grałem w ogóle w tę, no, w grę i gdy pierwszy raz zobaczyłem te Hermiony, to po prostu się bardzo zirytował mnie. No bo tym smokiem jednak się jakoś dziwnie lata. Czy nie dziwnie, tylko... Ej, dobra, leć smok. Dajesz, dajesz. Okej, teraz musimy nawrócić, że tak powiem. I jazda. No zapalić to. No i teraz otwieram sobie jakby drogę do dalszej części poziomu. <coughs> Sorry. I tutaj jest taki jakby czas. No i on może, jak ja mam tu powiedzieć? On może, no i tutaj jest pierwsza taka rzecz, którą musimy podpalić. No to jest łatwo przeoczyć, gdy gracie na przykład pierwszy raz. A ja tutaj zryzykuję i zamiast najpierw to podpalić, to sobie to wszystko zbierę. No pod koniec to już będę wszystko kupował. No może nie wszystko, no nie.
No więc ja to teraz będę tak bardziej zbierał. Nie żebym do tego zawsze obojętnie podchodził, ale sami rozumiecie. I pierwsza tarcza oczywiście jest już nasza. Moment, skończymy ten na razie, tego smoka, zbierę sobie. Bierzemy smoczka. Jak ja go kiedyś nazwałem? Nazwaliśmy go kiedyś? Pamiętam, że kiedyś chcieliśmy mu nadać imię. Może po prostu smok. Ach, nie wiem. Ciekawe, ile już nagrywam. Bo jak na razie tylko jeden 21-minutowy filmik dałem. Więc może ten będzie też jakiś dłuższy, żebyście nie narzekali, że same 10-minutowe, powiedziałem minutowe. Dobry jestem. Minutowe. Jezu. Minutowe. Dokładnie tak. Dobra, musimy iść tutaj do góry naszym smokiem. Jedziesz, dajesz. Okej, to już tak za chwilę pozbiję. Ej, ja przecież mam ogień. Chodź tutaj. Gdzie to trzeba iść? Kurde. Aha, już wiem. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Zaś zapal to. No dalej. A może teraz to zrobię. Ups. Ej, gdzie jest kula ognia? What the? Ej, no spadaj tam na dół, bo tutaj trzeba na dół iść. Ej! Ej no. What the? O! Tak, tutaj trzeba iść. Oby tam była kula ognia, bo jak nie będzie, to nie będzie. <sighs> Zaraz zrobię cięcie chyba. Ej no. Kurczę, jakie... Ej no. Aha. Spoko. Fajnie. Ups. Aha, tutaj. No i tak mi czasu zabraknie, bo się wszystko zbagowało. Ej, no jedziesz... Nie może być trudne, nie przesadzaj. Chwila. Tutaj zrobię malutkie cięcie. Zaraz wracam. Okej. Obecny Adik. A co mi tam zapiszę sobie grę?
No wiem, że ja często sejwuję grę, zawsze jak jest okazja. No ale wiecie. O kurde, ale spadek FPS-ów, rany. Może się jakoś z nim uporamy. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że się miejsce na dysku kończy, więc ja nie wiem. O, ale lagi. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Żeby teraz nie spadły FPS-y. Jest ich 17, więc nie wiem, o co chodzi. Okej. Nie jest jeszcze tak tragicznie. Bo grzebałem coś może w ustawieniach. No ale nie jest aż tak źle graficznie. Nie zmieniłem tak bardzo ustawień graficznych. No właściwie gra jest 2000... Moment. Sprawdzę na pudełku. Gdzie to jest? 2005. Poziom graficzny no, dość dobry. To jest właściwie chyba najlepsza część Harry Pottera, jaką dotychczas mam. Mam czwórkę, znaczy grałem w czwórkę, ale mi się płyta uszkodziła. A szkoda. Muszę kupić chyba nową, żeby sobie pograć. Miałem piątkę, no, z której widzieliście recenzję, jednak ona najbardziej mnie znudziła. Niestety. Pokładałem w niej duże nadzieje. A może kiedyś dzień zrobię, zagrajmy, no bo to ta gra może nie jest aż tak, wiecie, trudna. Jednak potrafi być irytujący Harry Potter i Zakon Feniksa. Dokładnie mi tam chodzi oczywiście o jedną misję. No, możecie nie uwierzyć, ale tak jest. O kurde, jedziesz, jedziesz, jedziesz. O, jest. Dobra. Spadaj tu, smoczku. Okej, idziesz. Aha, tutaj. Więc okej. Może się tutaj nic nie zbaguje. Kurde. Ale ja się dzisiaj cieszę z tego nagrywania. Po prostu dawno Harry Pottera nie nagrywałem, bo oczywiście ten odcinek, co wrzuciłem, no, jak dla mnie przed chwilą. O, dajesz, dajesz! Dajesz! Dajesz, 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 dajesz. Tak jest. I tutaj wyleć. No wyleć, wyleć, dasz radę, wierzę w ciebie. Czyżby to już nie było na czas? No ładnie. Jest! Ura, udało się. Jednak to, że trochę mnie wkurzyło, to nic dalej, to pozostaje moim najbardziej ulubionym. Okej, mamy już 5. Bo się przestraszyłem, że nie było 5. Okej. No i to jest... No wiecie sami. No, zaraz powiem.
Na pewno chcę zakończyć. Znaczy, dla mnie powtórzenie go byłoby, no nawet fajne, ale wiecie. Zakończyć egzamin końcowy. 20 FPS-ów. I teraz nam pozostaje tylko test Harry'ego.
Jesteś gotowy do końcowego egzaminu z zaklęć klasy
Glacius.
Wyśmienicie.
O kurde. Spadło mi pudełko z grom.
Uzyskać najlepszy wynik.
No, czy płyta teraz jest w napędzie, no nie, ale...
Egzamin jest ciutkę trudniejszy od zwykłych zajęć z
No więc, dobra. W następnym odcinku wykonamy zadanie Glacius Harry'ego. Potem, no i to będzie praktycznie koniec takiej jakby gry. Ale to nie będzie całkowity koniec oczywiście tego wszystkiego, ponieważ zostaną nam jeszcze dodatkowe zadania. Mam między innymi na myśli loty na hipogryfie. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak się wkurzam. No to dla was na pewno będzie miłym widokiem. No to więc jak na razie muszę wam powiedzieć to jakże smutne słowo. Zależy dla kogo. Nara!